Troszkę tak, no już bym wrócił, potrenował tutaj na hali e, za Jureczkiem, za, za Mustim, za, za wszystkimi chłopakami. E, mamy kilku nowych zawodników, też z chęcią ich poznam, także e, nie mogę się doczekać, e, jak, jak wrócę z reprezentacji, z kwalifikacji olimpijskich do, do Jastrzębia i, i ta maszyna ligowa i cały wir ruszy. Jeszcze trochę czasu, jeszcze jakby nie skupiam się na tym. Brakuje mi z polskiego podwórka Pucharu Polski i bardzo chciałbym zdobyć, e, zdobyć to trofeum w tym roku. E, nie wiem, jak potoczy się moja przyszłość po tym sezonie. Zobaczymy, jak to się wszystko poukłada, ale, ale fajnie by było zdobyć z drużyną Jastrzębskiego Węgla na przestrzeni tego piątego, który teraz będzie pięciu sezonów, e, każde polskie trofeum i zrobię wszystko, żeby, żeby ten puchar w tym roku do, do Jastrzębia przywieźć. Nie, no zadowoleni jesteśmy na pewno, to jest ogromny sukces. Ja sądzę, że ogólnie cały przekrój tego sezonu kadrowego to jest, to jest najlepszy okres i najlepszy sezon w historii polskiej siatkówki, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o reprezentację. Dwa złote medale zdobyliśmy, mam nadzieję i jestem pewny, że zakwalifikujemy się za dwa trzy tygodnie na olimpiadę i, i wszystko, co mogliśmy zdobyć, zdobędziemy w tym sezonie kadrowym. Cieszę się, że mogę być częścią, częścią tej kadry i, i, i znajdować się w składzie meczowym na każdą imprezę, na każdy turniej, bo jest to kawał, kawał ekipy, kawał zgranych chłopaków i, i drużyny, która pójdzie ze sobą w ogień. I wydaje mi się, że to, to daje odzwierciedlenie w medalach, w sukcesach, które osiągamy, bo każdy z nas mógłby być ważnym, istotnym elementem, jest ważnym, istotnym elementem, wychodzić w podstawowej szóstce, ale w żadnym stopniu nikt się nie obraża, jeżeli takiej sytuacji nie ma i, i każdy gdzieś ciągnie ten wózek w jednym kierunku, jeżeli, jeżeli dany zawodnik, który, który w tym momencie jest na, na ławce rezerwowych, musi wejść tylko na dwie, trzy akcje i, i pomóc ty, w tym przypadku drużynie, to tak się dzieje, także no ja się cieszę, że, że mam możliwość z tymi chłopakami trenować i grać. Wiadomo, że są gorsze momenty i, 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 i czas nie, nie jest zawsze super kolorowo, słodko i, i cukierkowo, ale, ale naprawdę jesteśmy zgraną ekipą, która, tak jak przed chwilą powiedziałem, pójdzie ze sobą w ogień i, i odda wszystko, żeby, żeby kadra odnios- odnosiła sukcesy. I, I chyba to jest najważniejsze w sporcie zespołowym, żeby się dogadywać, bo, bo jak się ma powiedzmy czternastu znakomitych, znakomitych zawodników, gwiazdy, ale, ale nie za bardzo idą w tym samym kierunku, co, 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 by, co trener chce, to, to, to raczej sukcesu się nie odniesie, więc to jest podstawa w drużynach zespołowych, w sportach zespołowych, żeby gdzieś każda drużyna i każdy zawodnik mieli ten sam cel.